Skąd się biorą mity o seksie? Często naszym jedynym źródłem edukacji seksualnej i tego, jak powinien wyglądać stosunek, są sceny erotyczne w filmach, ale także książki, w których sposób jego przedstawienia znacznie różni się od sposobu jego doświadczania w rzeczywistości. Dlatego dzisiaj powiemy sobie o tych różnicach i obalimy kilka mitów związanych z wizją uprawiania idealnego stosunku. Oglądajcie dalej. Zacznijmy od świadomej zgody. W filmach dwie osoby zawsze mają nastrój i ochotę na zbliżenie. Wystarczy sygnał jednej z nich, aby po chwili doszło do namiętnego stosunku. W codziennym życiu pamiętajmy, że powinno się to odbywać tylko i wyłącznie za wyrażaniem świadomej, entuzjastycznej i dobrowolnej obopólnej zgody, a my nie zawsze musimy mieć nastrój i ochotę na seks. W większości filmów partnerzy wydają się być od razu gotowi do penetracji, bez użycia lubrykantów oraz zabezpieczenia prezerwatywą. Warto pamiętać, że seks penetracyjny i masturbacja są bezpieczniejsze i o wiele przyjemniejsze, kiedy miejsca intymne są odpowiednio nawilżone. Ludzkie ciała produkują wydzieliny, które mogą ułatwiać masturbację i seks penetracyjny, ale z różnych powodów może też tak nie być. Osoba, która jest bardzo podniecona i gotowa na seks, może nie być mokra lub nie mieć erekcji i odwrotnie. Ktoś może mieć erekcję lub być bardzo mokry, a nie chcieć seksu. Zauważcie, że w filmach osoby nie komunikują się ze sobą. My pamiętajmy, że warto być uważnym na doznania własne oraz partnera, partnerki. Pytajmy, czy jest dobrze oraz dawajmy znać, gdy sami odczuwamy dyskomfort. A ciało? Zazwyczaj jest tam idealnie gładkie, bez żadnych włosków, zaczerwienień czy krostek po goleniu. Często słychać głosy o tym, że ciało bez włosów jest czystsze czy bardziej zadbane. To nieprawda. O higienie świadczy jedynie to, czy się myjemy, gdy jest taka potrzeba, a nie to, ile włosów znajduje się na naszej skórze. Także nie narzucajcie sobie presji posiadania idealnie gładkiego ciała jak z filmu. Róbcie wszystko w zgodzie ze sobą i drugą połówką. Stosunek w filmach charakteryzuje się głośnymi odgłosami, dynamiczną zmianą złożonych pozycji i oczywiście długim czasem trwania stosunku. Omówmy to zatem po kolei. Zacznijmy od głośnych jęków. W rzeczywistości nie zawsze występują. Każdy z nas jest inny i na swój własny sposób przeżywa przyjemność płynącą ze stosunku i orgazm. Niektórzy wydają z siebie dźwięki, inni nie i obydwie opcje są w porządku. Dynamiczna zmiana pozycji. Oczywiście istnieje wiele rodzajów pozycji, od tych prostszych do bardziej złożonych. Na początku jednak wszystko odbywa się na zasadzie eksperymentowania i poznawania własnego ciała oraz preferencji. Pamiętajcie, że żadna z prezentowanych w filmie pozycji niekoniecznie musi być przyjemna i wygodna dla Was. Czas trwania stosunku bywa w filmach całkowicie odrealniony. Zauważcie, że tam zawsze kobieta dochodzi bardzo szybko i łatwo, a mężczyzna potrafi powstrzymać się od wytrysku na tyle długo, że cały stosunek trwa nawet 20-30 minut bez widocznych śladów potów i zmęczenia u aktorów. Takie filmy są fikcją powstałą za pomocą montażu scen, które nierzadko nagrywane są kilkukrotnie dla uzyskania zadowalającego reżysera efektu.
Mamy nadzieję, że wiedza z tego odcinka sprawi, że z mniejszą presją, a większym luzem i wyrozumiałością do siebie będziecie myśleć o seksie. Ostatecznie każde zbliżenie to wasza indywidualna historia i nie należy jej porównywać do żadnej innej, tym bardziej do takiej wykreowanej specjalnie na potrzeby nagrania filmu. Zostawcie nam koniecznie subskrypcję, łapkę w górę i napiszcie w komentarzach, co podobało Wam się w tym odcinku najbardziej. I widzimy się w następnym. Do zobaczenia!
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.